Piętnastoletni psiak, który nie ma już tyle siły co kiedyś. Mimo tego zawsze wita wszystkich przy kracie swojego boksu. Mimo że wzrok i słuch nie jest już taki jak kiedyś. Widok wolontariuszy sprawia, że uśmiech pojawia się na jego pyszczku. Zawsze chętnie idzie na spacer, mimo tego, że nogi czasem odmawiają. Zawsze okazuje wdzięczność każdemu, kto poświęci mu chwilę. Ze względu na wiek chodzi w drzewka. Dostaje wtedy dużo miłości. Jego oddanie widać na każdym kroku. Tak jest wpatrzony w człowieka. Fado mieszka w schronisku praktycznie od zawsze. Nigdy nie stracił nadziei. Zawsze okazywał miłość wszystkim, którzy poświęcali mu czas. Lecz serce nam pęka, gdy patrzymy, jak każdego dnia jest coraz słabszy. Nikt, tak jak on, nie zasłużył na wspaniały dom. Fado to uległy, spokojny, grzeczny, nikomu nie wadzący pies. Nie da rady spacerować już na dłuższe dystanse. Niedługo zostanie sam. Jego koledzy z boksu niedługo jadą do domu. Czy Fado również się doczeka? Z psami oraz innymi zwierzętami dogada się bez problemu. Jest wykastrowany, zaszczepiony i zaczipowany.